Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać bardzo, bardzo ciekawy wzór na drutach. Ja ten wzór nazwałam listeczki. I ten wzór w zasadzie składa się z 7 rzędów. Z 7 rzędów. W rzędzie siódmym zamykamy jeden listek i zaczynamy w tym samym rzędzie robić drugi listek. Także ja, żeby nie wydało się Państwu troszeczkę skomplikowane, po prostu zrobiłam sobie dwa rzędy odstępu, żeby pokazać Państwu, jak zaczniemy robić ten wzorek. Liczba oczek narzuconych na druty jest podzielna przez 4. Zaczniemy teraz robić nasz wzorek, więc tak. Pierwsze oczko ściągamy nieprzerobione. Przerabiamy jedno oczko lewe i w następnym oczku będziemy robili podstawę do listka, czyli z jednego oczka zrobimy 5 oczek. Przeciągamy nitkę, robimy narzut, jeszcze raz nitkę, przeciągamy narzut i jeszcze raz przeciągamy i dopiero wtedy spuszczamy z drutu. I mamy 5 oczek jako podstawa do listka. Przerabiamy 3 oczka lewe i w oczku następnym ponownie robimy naszą podstawę do listka, czyli z jednego oczka robimy 5 oczek. Przeciągamy narzut, jeszcze raz przeciągamy w tym samym oczku narzut i jeszcze raz przerabiamy na prawo. I następnie dalej 3 oczka lewe i ponownie na jednym oczku robimy, w jednym oczku robimy 5. Oczko prawe, narzut, jeszcze raz oczko prawe, narzut i jeszcze raz oczko prawe. 3 oczka lewe, 3 oczka lewe i ponownie z jednego oczka robimy 5. Oczko prawe, narzut, oczko prawe, narzut i oczko prawe. Następnie 3 oczka lewe I ponownie z oczka jednego lewego robimy 5 oczek. Oczko prawe, narzut, prawe, narzut i prawe. I dopiero wtedy spuszczamy to oczko z drutu. Oczko lewe i oczko brzegowe. To był nasz pierwszy rząd. W rzędzie drugim przerabiamy, rząd drugi przerabiamy w następujący sposób. Oczko brzegowe, oczko prawe. Te 5 oczek, które zrobiliśmy, żeby powstał listek, przerabiamy na lewo. Przerabiamy sobie te 5 oczek na lewo. 3 oczka prawe i ponownie nasz listek przerabiamy 5 oczek lewych. 2, 3, 4 i 5. 3 oczka prawe i 5 oczek lewych. 5 oczek lewych. 3 oczka prawe i następnie 5 oczek lewych. To jest podstawa naszego listka. 2, 3, 4 i 5. 3 oczka prawe, 5 oczek lewych, 2, 3, 4 i 5. Oczko prawe i oczko brzegowe. To był nasz drugi rząd. W rzędzie trzecim przerabiamy oczka tak, jak nam schodzą z drutu. Ściągamy oczko brzegowe, oczko lewe, 5 oczek prawych naszego listka, 3 oczka lewe, 5 oczek prawych, 4, 5, 3 oczka lewe, 5 oczek prawych, 2, 3, 4, 5, 3 oczka lewe, 5 oczek prawych, 2, 3, 4 i 5. 3 oczka lewe, i 5 oczek prawych. 3, 4, 5. Oczko lewe i oczko brzegowe. To był nasz trzeci rząd. Czwarty w naszym rzędzie przerabiamy dokładnie to samo, czyli tak jak nam schodzą z drutu. Oczko brzegowe, oczko prawe, 5 oczek lewych, 5 oczek lewych, 3 prawe, 5 oczek lewych, 3 oczka prawe, 5 oczek lewych, 2, 3, 4, 5. 3 oczka prawe, 5 oczek lewych, 3, 4, 5. 3 oczka prawe, 5 oczek lewych, 2, 3, 4, 5. Oczko prawe i oczko brzegowe. To był nasz czwarty rząd. W piątym rzędzie będziemy zamykali teraz nasz listek. Proszę spojrzeć, jak będziemy to robili. Oczko brzegowe, oczko lewe. Mamy teraz tutaj 5 oczek prawych naszego listka. Zamykamy listek, więc przerabiamy 2 oczka razem na prawo, wbijając drut z tyłu robótki, jedno oczko prawe i również 2 oczka razem na prawo, ale tym razem wbijając drut z przodu robótki, żeby wyszło nam ładne to zamknięcie tego naszego listka. 3 oczka lewe i ponownie zamykamy nasz listek. 2 oczka prawe, oczko lewe i 2 oczka prawe, wbijając drut z przodu robótki. Następnie 3 oczka lewe i zamykamy nasz listek. 2 oczka razem na prawo, jedno oczko prawe, 2 oczka razem na prawo, wbijając drut z przodu robótki. 3 oczka lewe, 2 oczka razem na prawo, oczko prawe, 2 oczka razem na prawo, wbijając drut z przodu robótki, 3 oczka lewe, 2 oczka razem na prawo, oczko prawe i 2 oczka razem na prawo, wbijając drut z przodu robótki. I oczko lewe. W rzędzie szóstym przerobimy wszystkie oczka dokładnie tak, jak nam schodzą z drutu, czyli prawe nad prawymi, lewe nad lewymi. Prawe, lewe, prawe, lewe, oczka prawe, oczka lewe, oczka prawe, oczka lewe, oczka lewe, oczko prawe i oczko brzegowe. I teraz tak, w siódmym rzędzie będziemy zakańczali nasz listek. Ściągamy oczko brzegowe, oczko lewe i teraz tak, stały nam 3 oczka prawe z listka. Te 3 oczka przerabiamy razem na prawo. Mamy teraz 3 oczka lewe. W środkowym oczku, czyli drugim oczku z tych trzech lewych oczek, powstanie podstawa do następnego listka. I z tego właśnie oczka drugiego ponownie robimy 5 oczek. Prawe, narzut, prawe, narzut i prawe. I już jest podstawa do następnego listka. Oczko lewe, te 3 oczka przerabiamy sobie razem na prawo. O, pierwsze oczko lewe i w tym drugim oczku lewym z tych trzech prawych robimy ponownie 5 oczek. Oczko lewe, te 3 zamykamy razem na prawo. Jedno oczko lewe, w drugim oczku lewym, czyli tym środkowym, robimy 5 oczek, z których powstaną Będzie podstawa naszego listka. Jedno oczko lewe, te trzy oczka przerabiamy razem na prawo. Pierwsze oczko lewe, w drugim oczku lewym ponownie robimy podstawę do naszego następnego listka. I ja dlatego właśnie z tego względu zrobiłam odstęp, żeby pokazać Państwu, jak zaczynamy tą naszą robótkę. W rzędzie ósmym przerabiamy tak, jak przerabialiśmy w drugim, przepraszam, to oczko jedno, które zostało z naszego listka, przerabiamy na prawo. Także ponownie powstają nam trzy oczka. Oczka, te, które narzuciliśmy na listek, przerabiamy sobie na lewo. 4, 5. 3 oczka prawe i 5 oczek lewych. I od siódmego rzędu, tak jak mówiłam, powtarzamy ponownie. Przerabiamy 5 oczek lewych, 5 oczek lewych, 3 oczka prawe, 5 oczek lewych, 3 oczka prawe i oczko brzegowe. Tak jak widzicie Państwo, zamknęliśmy ten pierwszy listek i już powstaje następny. Po przerobieniu następnych rzędów, gdy będziemy zamykali te ostatnie trzy, w tych oczkach trzech lewych, w środkowym oczku powstanie następny listek. I dlatego właśnie ja zrobiłam ten odstęp, żeby widać było, jak zacząć tą robótkę. I po prostu to już dalej nam idzie na zmianę, wstawiamy sobie te nasze listeczki. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam na mój kanał. Z przyjemnością odpowiem na wszystkie Państwa pytania. Oczywiście mam bardzo wiele ciekawych wzorów Państwu do pokazania. Dziękuję ślicznie za uwagę i oczywiście życzę Państwu powodzenia.